Okej, tu mamy salon. A, mały. Hey guys, stay with me. Stay with me. We go in a minute upstairs. To jest dining room. Kitchen. Świeża farba. Tu jest ogród. No powiem wam, że na zdjęciach wyglądało to większe oczywiście. Małe. Oh, because this is T V which one you can watch in the bed.
Why?
Hmm.
So you can swim.
Małe są te sypialnie. Czyli tu mamy garaż i mamy ogród i kuchnia to jest.
We we on the roof. We on the roof.
Mhm. We come to just to look. Okej, to jest druga sypialnia, też mała, nie? Zostawisz podwójne łóżko, to już nie ma miejsca. Bo to łazienka jest ładna, duża. Bym powiedziała, trochę mniejsza niż teraz mamy. I tu jest największa sypialnia. I to jest nie na takiej ruchliwej drodze, ale tu już jest ruchliwa droga. No więc tak nie jesteśmy zainteresowani raczej. I to jest za sto sześćdziesiąt. Ale w lepszej lokalizacji, lepsze miasto.
What is this tree? I don't know.
Ok, let's go downstairs, Arvi.
I don't know.
To jest dobre miejsce do zaparkowania samochodu, ale oni tu nie używają, potem używają to na pralnię, bo nie ma gdzie w domu włożyć pralni. No taka prawda. Małe trochę. So, you like this house?
Yes.
<laughs>
Wait, wait, me.
And I are just quiet. Sun. Hmm? Okay, next time you're not getting this trolley.
Why?
Because look what he do.
Yes.
Okay, we have a... Are you ready? Where are you going?
We ready for that day.
Mm-hmm.
That that is not too physical.
Uh, where are we going? Okay. Come on, follow Daddy. <laughs> And stop. <laughs> Oh!
You come next left. This off as well. How many fingers are this? How many fingers are this?
Półtorej godziny na basenie, no właśnie wychodzimy. Pogoda naprawdę nas rozpieszcza w tym tygodniu. Jest cudownie ciepło.
And up.
Mm.
All the way Here's the trampoline.
Mm-hmm. Anaya, you cannot hide ice cream behind the sofa. They will be useless. Give me them. Give me. They have to be in the freezer. No come on, lady. Księżniczka zażyczyła sobie sama zrobić naleśniki. Mama może tylko pomagać, a ona będzie wszystko sama robić, no. <laughs> Cutie pies, you going to sleep?
Wait a minute. Hey.
So I just told Anaya we was think hey, we was thinking to call her Jessica.
Ow.
And what she say?
I like the Toby.
Just you like to have the name Jessica?
Yes.
Anaya or Jessica?
Jessica.
More better as Anaya?
Yes.
Okay. So we decided we will call Anaya baby Jessica, yeah?
Yes.
So from tomorrow one baby is named Jessica, yes?
Yes.
Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. W sobotę wieczorem, dzisiaj mamy jedenastego maja. <laughs> Muszę podawać datę, bo jest takie przesunięcie w publikacji, że <laughs> żebyście wiedzieli mniej więcej, kiedy to nagrywam. Dzieci zasnęły. Widzieliście, że rano byliśmy oglądać mieszkanie. Nie jesteśmy nim zainteresowani, bo jest po prostu za małe i za drogie. No, czyli na tą powierzchnię po prostu, yy, no, za małe i za drogie. No, w każdym bądź razie byliśmy potem rodzinie na basenie, na zakupach. W międzyczasie mąż poszedł do pracy. Potem znowu poszedł do pracy po basenie, po drzemeczce. I teraz dzieci poszły spać, a ja będę polować, słuchajcie, na zorzę polarną. Bo wczoraj była widoczna gołym okiem, czy może nie gołym okiem, ale przez kamerę, przez telefon tutaj w naszych okolicach i dużo osób właśnie widziało i dużo osób wrzucało, że jest dostępna. Ja oczywiście nic nie wiedziałam, ale teraz wiem. No i ściągnęłam sobie aplikację, która ma mi tam informować, kiedy będzie. Do tego jestem um, na internetowych łączach z dziewczyną, która mieszka niedaleko i właśnie wyłapała wczoraj i ona teraz dzisiaj polować też będzie i ma mi znać, jak ona zobaczy, to to będę szukać, bo ja muszę tutaj zająć się teraz gotowaniem i sprzątaniem, a chciałabym zobaczyć. Byłam przed chwilą w ogródku, guzik widzę. <laughs> Patrzyłam przez, przez telefon, przez wszystko i no nie widzę, no nie ma. Niby ma być. Wczoraj najlepsza była o północy i potem trzeciej nad ranem widoczna, więc mam czas. <laughs> Ym, tutaj widzieliście, że Anaya robiła naleśniczki. Yy, tutaj mam garki do pomycia.
No, pranie ściągnie, ściągnęłam. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że plusem tego, że cały tydzień mamy piękną pogodę, jest to, że mój kosz na pranie jest pusty. I był pusty wczoraj, zrobiłam znowu dzisiaj pranie i pusty jest dzisiaj. <laughs> Tak, cały kosz, czyli całe ym, pralka prania zbierała się od wczoraj do dzisiaj. Tak to niestety bywa, więc fajnie, że od razu wrzuciłam, poleciało i nie trzeba, i znowu jest pusty. Czyli teraz chyba są jakieś skarpetki, ale, ale <laughs> jest w miarę pusty. I może jeszcze jutro walnę, zobaczymy, czy tam się coś uzbiera. W każdym bądź razie jutro planujemy jechać też na basen. Teraz jesteśmy częstymi gośćmi na basen. No bo ja mam w karnecie, mąż ma w karnecie, Arwi mam w karnecie, więc tylko za Enaję płacimy. Dzisiaj kupiliśmy im okulary do pływania. Okazało się ostatnio na lekcji, że to jakieś takie troszeczkę potrzebne, a Arwi był mega napalony na to, ale za dużo nie używał i, i w sumie no, nie za bardzo nie używali, ale pasują też na nas, więc ja sobie trochę poużywałam i to jest od sześciu do czternastu lat, więc i na mnie wchodziło, więc już takie okulary, byleby się nie zniszczyły, to na dłużej starczą. No, dzieci nie <laughs> podobało mi się to, że trzeba iść pod wodę. No w okularach ogólnie chodzi mi się dobrze chodziło, za wyjątkiem tego, że nie chcieli iść pod wodę, nie? No, więc tyle. Dzisiaj się nic nie działo. Na obiad było wczorajsze sabji. No i tak leżakowaliśmy, opalaliśmy się. No i teraz trzeba się ogarnąć, trzeba właśnie dzisiaj będę gotować chyba albo kalafior albo gobi. Tak mi się... Miałam w planach marchewkę, groszek i ziemniaki, ale chyba zrobię jednak aloo gobi, bo to też sama sobie mam ochotę zjeść jutro, więc um, no. I mam nadzieję, że uda mi się załapać tą zorzę, więc się z Wami podzielę. Jak się nie uda, no to się mówi trudno, szkoda. Um, pokażę Wam to zdjęcie, co właśnie ta koleżanka mi wysłała, bo to właśnie było, no nie wiem, z dwadzieścia kilometrów ode mnie, więc no, jakbym wiedziała, to bym wczoraj może zobaczyła. No zobaczymy, czy mi się uda dzisiaj. Przepraszam za Wantus. Mm. No. To tyle takiego mojego marudzenia. Nic ciekawego więcej nie robiliśmy. <laughs> Może Wam pokażę jeszcze moją lidowską, słuchajcie, gazetkę. Byliśmy na zakupach, jak mówiłam, i yy, ściągnęłam sobie w końcu aplikację Lidl Plus, bo yy, nie chodziłam do Lidla, ale ostatnio zaczęłam częściej chodzić do Lidla, czyli częściej w sensie raz w miesiącu, ale jednak, nie, że to jakieś tam punkty coś mogą dać, nie wiem. Tam pisze, że w ciągu dwudziestu dni trzeba uzbierać wystarczająco, żeby coś tam było, ale jak jest aplikacja, to zawsze można właśnie coś taniej też kupić, więc warto mieć.
W Tesco okazało się ostatnio właśnie, że ja zbieram te punkty i używam to bardziej właśnie, żeby było coś taniej, niż te vouchery, które tam są. A tam jakieś vouchery mi się uzbierały i muszę zacząć je korzystać, bo mam dwadzieścia osiem funtów w voucherach, więc i to za wszystko, więc no kasa stoi i czeka. Trzeba zużyć, zanim się, że tak powiem, yy, przedawni i nie będzie <laughs> do użycia. W ogóle nie wiem, czy wam opowiadałam, ale koleżanka mi kiedyś powiedziała, że właśnie jej znajoma z Tesco, właśnie z tych punktów, dostała bilety do kina. Dla, dla niej chyba i dla dzieci. No i właśnie byli na takim seansie typowo zorganizowanym przez Tesco, bo były tam przekąski i tak dalej. No i tak zabrała tą koleżankę moją, więc poszły właśnie dwie matki, dwie córki i właśnie sobie tak z Tesco za darmo poszły do kina, na seans, na popcorn i tak dalej. Więc trzeba, i w sumie to podkusiło mnie, żeby poklikać tam, żeby wejść te vouchery. No i okazało się, że dwadzieścia osiem funtów leży i niedługo by się przedawniło. Ale dowiedziałam się o tym po mojej wizycie w Tesco, więc muszę znowu iść. <laughs> Bo ja do Tesco za często nie chodzę, bo po pierwsze tam jest drożej niż w Aldi, a też jest za dużo, za dużo czasu się człowiek traci, <laughs> więc no, ale pójdę, jak będzie znowu kawa w promocji, bo i tak zapłaciłam tam trzy pięćdziesiąt za tą kawę, a teraz ostatnio płaciliśmy sześć pięćdziesiąt, więc no jest różnica, po co przepłacać. A w Tesco to kupujemy właśnie mąkę na roti, dlatego tam byłam. I co ja kupowałam jeszcze coś? Aha, mm, kupowałam te pieluchy do pływania, które akurat też mi się udało na promocji kupić, bo były trzy pięćdziesiąt z tą kartą Tesco. Więc warto mieć te różne karty i zbierać. Dobrze, że można wszystko mieć na aplikacji, na telefonie, chociaż ja wiecznie nie mam miejsca i wiecznie je usuwam. Na szczęście na chmurze są i potem je tylko muszę ściągnąć jeszcze raz i hasła się pamiętają. Dobra, kończę tę pogadankę. Zobaczymy się jeszcze, jak uda mi się zobaczyć tą zorzę. A jak nie, no to zobaczymy, kiedy się zobaczymy. <laughs> O, widzicie, nie ziewam. Prawie nie ziewam. A wyszłam z łóżka dopiero, bo dzisiaj jest już która? dwudziesta druga za dziesięć i no. I co, nie jestem zmęczona? A nie, prawie w dzień zdrzemną się. A Naja powiedziała, że chce iść spać, położyłam się z nią, ona nie spała, a ja tak w sumie no nie spałam, bo wszystko wiecie, słyszałam i tak dalej, co się dzieje dookoła, ale tak troszkę odpoczęłam. No. Ja taka drzemka bez drzemki. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Coś ciekawego. Widzicie, jest taniej. Hmm.
Tutaj widziałam, że już takie letnie rzeczy ogrodowe jakieś są właśnie. Maszynerie. Mój mąż cały czas mnie y, pyta, czy nie chcemy trawy w naszym ogrodzie, a ja mówię, nie mamy czasu wyrywać chwastów do tego, co mamy, a ty chcesz się w trawę bawić, przycinanie i robienie jej różnych rzeczy. Jak zrobiliśmy to odchwaszczanie ostatnio, to tak się cieszę, że to jeszcze, że tak powiem, mm, ładnie wygląda, bo w sumie nic tam nie urosło, od kiedy popsikaliśmy, ale yy, ale jakbyśmy mieli przycinać trawkę, to nie, nie jesteśmy takimi regularnymi osobami do różnych pierdół. Jeszcze się chyba wam nie skarżyłam na krwawienie z nosa, słuchajcie, bo <laughs> od alergii, y, chyba, tak mi się wydaje, bo nie jestem przeziębiona, ale ci, wiecie, ze mnie jak, no, to mi się robią takie mega strupy w nosie i ranią mi nos. I <laughs> nie mogę oddychać, więc jak sobie Nawet sam się nie czyści, żeby mi się tego nie podrażniać, ale co jakiś czas właśnie... I to nie jest krew z nosa, w sensie skądinąd, tylko z samego nosa. Mm, po prostu strupki mi się, że tak powiem, w nosie yy, rozwalają. No i podraż- mam cały nos podrażniony w środku i po prostu już się męczę z tym ponad dwa tygodnie. Jest to mega uciążliwe, bo kto dotknie mojego nosa, to ja umieram z bólu. Cała moja prawa strona nosa mnie tak boli, że to jest po prostu nieporozumienie. I tak już jest lepiej, dużo lepiej. Tak z tydzień temu to naprawdę praktycznie oddychać nie mogłam. Wygląda, no wiecie, tak <laughs> no nie mogłam oddychać, bo miałam takie strup cały w nosie. No masakra. Dobra, a chyba nie zobaczę tej zorzy polarnej, więc zabieram się za zmontowanie tego filmiku, mimo że z dziesięć filmików czeka na zmontowanie, ale stwierdziłam, że go zmontuję, załaduję sobie i poczekam na swoją kolejkę, bo inne potrzebują różnych pogadanek i tak dalej, to do dogrania. Ale za to jakoś nie wygląda, żebym miała czas, ochotę i energię na to. Lubię dla Was nagrywać, ale czasami jak właśnie nie dokończę, to potem to dokończanie jest męczące. <laughs> Chociaż pewnie połowa tego można by było wyciąć i po prostu, po prostu tego nie publikować. Ale ja lubię. A to jest ważne, co ja lubię. Pewnie jakbym robiła bardziej pod publikę, to była większa oglądalność, ale ja robię ten kanał dla siebie, dla własnej takiego relaksu. Ostatnio dużo się u nas dzieje i to jest takie od... Mm, nie odpoczynek, tak wiecie, odreagowanie, o, odreagowanie, więc witam Was w moich monologach i pewnie może teraz się zabiorę za te monologi, więc jak zobaczycie tą bluzkę w poprzednim <laughs> monologu, to dzisiaj to nagrywałam. Dobranoc, pa pa. Widzicie, nic tu nie ma, ale podobno ma być dziś o drugiej w nocy, więc sobie chyba nastawię <laughs> i zobaczę, czy coś będzie, czy nie.